Dzień dobry, nazywam się Izabela i dzisiaj robimy zodiak na dwanaście znaków e, zodiaka. Robimy tarot. E, co czeka w tym tygodniu od ósmego do trzynastego albo czternastego. czternastego to niedziela, tak. To zaczynamy tak, zaczynamy od lwa. E, lew, jedna karta, e, robię jedną po jednej karcie. Jak wyczuję, że potrzebuję więcej, zrobię więcej, ale u lwa to jest wasz tydzień, to jest wasz e, miesiąc, ale lew, nie ryzykujcie za dużo, ok? Następna karta, panna. Panna będzie zazdrosna w tym tygodniu, albo emocjonalna bardzo. E, w tym tygodniu od ósmego do czternastego. Idziemy dalej. Dla wagi. Dla wagi to jest romans. E, dla skorpiona. Skorpion bardzo mocny w tym tygodniu. Jedziemy dalej. Co mamy? E, strzelec. Strzelec ma dużo pieniążków. Dużo pieniążków idą, idzie do strzelca. E, ten Capricorn, e, koziorożec, chciałam powiedzieć koziołek. Koziorożec, miłość. Ok? Romans, miłość. Wodnik. Wodnik za dużo myśli. Przestań myśleć za dużo. E, w tym tygodniu nie myśl za dużo. Dla rybek konfrontacja z, z partnerem albo z przyjacielem, albo kolegą, koleżanką. Konfrontacja. Idziemy na barana. Baran będzie kończył jakiś relationship, jakiś związek, to baran skończy z tym związkiem. Albo to będzie miłosny, albo to będzie partnerski. Teraz dla byka. Dla byka to jest jakaś poważny początek, poważna decyzja, poważne e, początki czegoś nowego. E, dla bliźniaków, o, romansik, spotkamy kogoś, jak nikogo nie mamy, jak mamy, to będzie romantyczny wyjazd jakiś, jak, jakaś romantyka. E, dla raka, dla raka, rak jest zagubiony troszeczkę. Rak myśli za dużo, przestańcie myśleć. E, robimy dzień od dnia i nie myślimy za dużo do przodu, co będzie, jak będzie, z kim będziemy, co robimy. Teraz zrobię z innych kart też na e, dwanaście zodiaków, dlatego robiłam po jednej karcie. To teraz będziemy robili innymi kartami. Zrobimy coś, jakieś nowe zmiany, nie? Bo mówią Lionsgate, to musimy zrobić coś z Lionsgate. Ok, zaczynamy. Dla lwa. Dla lwa wyszło intuicja. Proszę wykorzystać, użyć swoją intuicję. Jak mamy cokolwiek robić, to nie patrzeć na fakty, A poczuć, czy to warto to robić. Dla panny, o, dla panny perception. Perception dla panny to jest, popatrzcie, jaka piękna karta. To jest gracja, elegancja. Róbcie tak, jak robicie zawsze. Dla panny zawsze jest bardzo important um, taki peace tutaj w środku. Musicie być spokojny, żeby jakąś dobrą decyzję podjąć. Jak jest panika albo coś, proszę nic nie robić. E, waga. Dla wagi to jest strength, bardzo mocna waga. E, mam na myśli emocjonalnie. To jest karty takie emocjonalne. Także jak będzie jakaś tam kłótnia, walka, decyzja, to waga głową będzie myślała, a nie sercem. E, Skorpionek. Skorpionek Ancestors to coś może być z rodziną powiązane, na przykład ze starszymi w rodzinie. To będziemy z nimi rozmawiali, myśleli, podejmowali decyzje, jak chodzi o rodziców, o babci, o dziadki. E, Strzelec. Dla strzelca jest, e, strzelec ma Guardian Angel, ok? Strzelec Guardian Angel to znaczy no matter what, e, wasze aniołki patrzą za wami, e, jest nad wami, to mm, dla e, kozirożca jest zmiany idą, ok? Change wyszła karta, to id, idą zmiany. I idziemy na wodnika. U wodnika jest um, dziecięcy spirit. To ta karta mówi, że um, nie bierzcie, nie odbierajcie wszystkiego poważnie, to proszę tak, e, wiesz, patrzeć na życie jako, wiesz, w tym tygodniu, nie? Ja mówię, nie zawsze, ale patrzeć na to jakby whatever, you know, co ma być, to ma być, ja nie będę w ogóle, jak dzieci myślą, to proszę tak myśleć. E, idziemy rybki, ok? Dla rybek nadzieja, hope. Mamy tutaj hope. Dla rybek to jest dobra nadzieja, jakaś nowa. E, dla baranów, dla baranów gracja, widzicie? Gracja, to nie kłóćcie się z nikim, to wiesz, używamy inteligencji, beauty, ładny make-up i tak robimy, załatwiamy cokolwiek. Dla byków, dla byków jest surrender, ok? Surrender, to dla byków może być takie, e, otoczmy się ładnymi, dobrymi ludźmi i rzeczami i ten tydzień jakoś tak przeżyjemy i wygramy. E, bliźniaki, bliźniaki power, mocne bardzo bliźniaki. W tym tygodniu bardzo mocne bliźniaki. I ja mówię, te karty jest tutaj dla głowy, ok? Dla emocji i dla głowy. Rak. Rak to ma playfulness. Rak może dostać jakieś tam telefony, message, takie romantyczne, jakieś, jak mamy, jesteśmy na randkach albo na randkowych tam jakichś różnych stronach, to dostaniemy bardzo dużo tych romantyków, nie? Nie wiem, jak to wyjdzie, popatrzcie, co ja mówiłam tam na ten.
Dla lwu, jak mówię, dla lwa, powtarzam again, expression. Nie robić emocjonalnie, ale rozmawiać, więcej negocjować o coś, to będzie bardzo dobrze. Don't assume, ok? Lew, don't assume. Just say it or do it. Ok, teraz e, co zrobimy? Zrobimy, jakoś wyczuwam, że karnelian w tym tygodniu jest bardzo dobry kamień. Karnelian, bardzo go lubię. Karnelian dla lwów jest bardzo dobry. Ok, widzicie, pomarańczowy i zrobiłam paznokcie pomarańczowe i szmineczkę, którą nie za bardzo używam szminki, ale wiesz, no trzeba czasami. Także proszę, jak macie ten kamyk, jak nie macie, to proszę znaleźć, kupić i trzymać kornelian dla lwów. Bardzo dobry kamień. E, pisałam na Facebooku, proszę popatrzeć, o karnelian pisałam dużo. Dobrze? No to był zodiak na od ósmego do czternastego. Um, do następnego tygodnia. Dam więcej wideo ciekawych później na zodiaki i w czwartek będziemy mieli coś bardzo ciekawego. Nikomu nie mówię, ale będziecie bardzo lubili. Coś wymyśliłam nowego, ok? Trzymajcie się, pa pa.